Simba, król lew. Odcinek 13. Dzikie psy.
Silly.
Oh, leave me alone.
Zostawcie mnie w spokoju.
Buckshot has horns. Buckshot has horns.
Jelonek ma rogi. Jelonek ma rogi. Wyglądają śmiesznie. Spójrzcie, ja też mam rogi. Takie jak jelonek.
Except mine are bigger.
Ale moje są większe.
Silly. <laughs> You look silly.
Przestańcie natychmiast, bo podrapię was moimi nowymi szponami.
Stop it right now or I'll scratch you with my brand new claws!
Mamo, ratuj nas, pomocy.
Gotcha!
Żartowałem.
<laughs>
Don't tell me you're afraid of Simba.
Nie mówcie mi, że boicie się Simby.
It was only a joke, you know.
Tylko żartowałem.
Why is everyone teasing Buckshot?
Powiecie mi wreszcie, dlaczego naśmiewacie się z jelonka?
Tell me.
He has horns, two little stubs sticking out of his head.
Właśnie dlatego. Jelonkowi wystają z głowy dwa małe rogi.
That happens to all fawns Buckshot's age.
Wszystkie jelonki w jego wieku przez to przechodzą.
They must all look funny.
Pewnie wszystkie tak śmiesznie wyglądają.
If he runs into a tree now, he'll get stuck.
Jeśli uderzy w drzewo, to się zaklinuje.
Red alert!
Czerwony alarm!
Red alert!
Czerwony alarm!
It's an emergency!
Dzikie czerwone psy są na wolności.
The wild red dogs are on the rampage!
<gasps> Do the others know, Ludwig?
Powiadomiłeś resztę, Ludwiku?
Yes, they do. Now go find shelter.
Tak, a teraz idźcie się schować.
They're headed straight for us.
Psy biegną w naszą stronę.
Why should we run away from a bunch of dogs?
Dlaczego powinniśmy uciekać przed zgrają psów?
I don't know. The only dog I know likes to play ball.
Nie mam pojęcia. Jedyny pies, którego znam, lubi grać w piłkę.
We're in grave danger. We must get home.
Jesteśmy w wielkim niebezpieczeństwie. Musimy wracać do domu.
For what, Mama?
Dlaczego, mamo?
Dogs aren't dangerous at all.
Psy w ogóle nie są niebezpieczne.
Just look at Toy.
No, these dogs aren't anything like our little friend.
Wystarczy spojrzeć na Sama. Te psy są zupełnie inne od Sama.
This is a pack of mean, wild dogs that destroys everything in its path.
To zgraja dzikich psów, które zniszczą wszystko na swojej drodze. Są naprawdę silne i złe.
They're very strong and vicious. I don't want you anywhere near them.
Nie chcę, żebyście się do nich zbliżali.
I want you all to go back to our den and wait for me.
Idźcie do naszej nory i czekajcie tam na mnie.
Listen, everyone, the wild red dogs are on the run again, and they're headed right this way.
Przyjaciele, dzikie czerwone psy znów są na wolności. Zmierzają prosto na nas.
Red dogs? What do we do?
Dzikie psy? Co zrobimy?
We have to head them off.
Yes.
That could be dangerous.
Wyjdziemy im na spotkanie.
We'll be outnumbered.
Tak, to niebezpieczne. Ich będzie więcej niż nas.
Are you afraid, Baloo?
Boisz się, Balu?
Those savage beasts scared all of us.
Nie oszukujmy się, te dzikie psy przerażają nas wszystkich.
Let's be honest about
Oh, let's think here.
Musimy coś wymyślić.
Red alert!
Podwójny czerwony alarm. Dzikie psy są coraz bliżej, zaraz tu będą.
They're here! What do we do?
Już tu są. Co robimy?
Fight?
Będziemy walczyć?
We must do what's best for the children.
Musimy ratować nasze dzieci.
This is our territory, and we can't let those dogs make us run from our own homes in fear.
To nasze terytorium i nie możemy dopuścić do tego, żeby te psy nas stąd wypędziły.
We can do this.
Uda nam się.
that. And we have to think of the little ones.
Nasze dzieci potrzebują naszej ochrony.
They count on our protection.
Well then, it's settled. We'll use our enemy ambush plan.
Wszystko ustalone. Urządzimy zasadzkę na naszego wroga.
We need to hurry then. We don't know how close those dogs are.
Musimy się pośpieszyć. Psy mogą zaatakować lada chwila.
Good luck, my friends.
Powodzenia, przyjaciele.
We'll need it.
Przyda nam się.
First, we should check on the children.
Musimy upewnić się, czy nasze dzieci są bezpieczne.
Ludwig, you keep following the wild dogs and please keep us posted.
Masz śledzić dzikie psy i relacjonować nam, gdzie są. Zgoda.
I hope this strategy works.
Mam nadzieję, że nasz plan zadziała.
Now you kids all stay in here until one of us comes to get you.
Dzieci, macie tu zostać, aż po was przyjdziemy.
Yes, sir.
Dobrze.
Go on now.
Idźcie już.
And don't come out of here for any reason.
Pod żadnym pozorem nie macie stąd wychodzić.
Uh-huh.
Simba, Buckshot, what are you waiting for?
Simba, Jelonku, na co czekacie?
Get in the cave right away.
Idźcie natychmiast do nory.
Nuh-uh. We're gonna fight.
Będziemy walczyć.
Simba, you're much too young for this.
Simba, jesteście jeszcze na to za mali.
We can't let a few mangy mutts scare us off.
Nie możemy pozwolić, żeby kilka parszywych kundli nas przestraszyło.
He's got spirit.
Ależ on odważny.
<laughs> What about you, Buckshot?
A ty, Jelonku, ty też chcesz walczyć?
Feel the same way?
I have my horns now.
Mam już rogi.
I'll send those dogs packing, you'll see.
Pokażę tym psom, gdzie pieprz rośnie.
<laughs> You know, little ones, this won't be like the games you play with your brothers and sisters.
Dzieci, to nie będzie zabawa, to będzie prawdziwa walka. Te psy są naprawdę wściekłe.
This will be a real battle, and those dogs are really vicious.
Buckshot, this is our chance to prove ourselves.
Jelonku, to szansa dla nas, żebyśmy pokazali, na co nas stać.
Are you in? You bet I am.
Co ty na to? Jestem za.
We'll show 'em what a team the two of us are.
Pokażemy im, że w dwójkę damy radę.
Yeah.
Tak.
I can smell them coming. Are you two sure you don't want to back out?
Czuję, że nadchodzą. Jesteście pewni, że nie chcecie się wycofać?
No, Bagheera, we're gonna defend our home from them just like you.
Nie, Pantero, będziemy bronić naszego domu tak jak ty.
<laughs> Well, don't fight them unless you have to.
Nie walczcie, dopóki nie trzeba. Pantero!
Bagheera, the wolves need all of you to take your positions for the ambush!
Wilki mówią, żeby wszyscy przygotowali się do zasadzki.
Baloo, you and Kaa come with me.
Balu, ty i wąż pójdziecie ze mną.
We'll try to head them off at the ravine and keep them from coming through here.
Spróbujemy przeciąć im drogę w wąwozie, żeby psy nie mogły się tu przedostać.
But there's lots of them. Be ready.
Jest ich dużo, bądźcie gotowi.
Don't worry, Bagheera. We'll stop them.
Nie martw się, Pantero, zatrzymamy te psy.
Let's go! Hurry!
Chodźmy, szybko.
After them! Run!
Za nimi, atakujcie wszystko, co się rusza.
Attack anything that moves! Take that!
Look at Kaa.
Spójrzcie na węża.
The more you struggle, the more I squeeze.
Im bardziej się siłujecie, tym mocniej zaciskam.
Let's get out of here! We need to warn everyone!
Uciekajmy stąd. Musimy ostrzec resztę.
Good riddance!
Idźcie stąd.
They'll get us all in this ambush if we keep going.
Wracajcie.
Turn around! Go through the forest. We'll be less visible there.
Chodźmy przez las, tamtędy będzie łatwiej.
Augustine, I got your message to the elephants.
Augustynie, przekazałem twoją wiadomość słoniom.
They're on their way now.
Są już w drodze.
Excellent. They'll make a solid roadblock.
Wspaniale, zablokują psom drogę.
<laughs>
The ambush worked, but half of the pack still got away.
Zasadzka się udała, ale połowie zgrai udało się uciec.
Their leader's pretty clever.
Ich wódz jest sprytny.
Where are they now? Are they headed this way?
Gdzie są teraz psy?
Not yet.
Kierują się w tą stronę?
The elephants are creating a roadblock.
Jeszcze nie. Słonie chcą zagrodzić im drogę.
We must be ready if they get through.
Musimy być przygotowani, jeśli psy się przedostaną.
Mama, we're scared. What if they get through and attack us too?
Mamo, boimy się. Co będzie, jeśli psy się przedostaną i nas zaatakują?
What if I go and talk to their leader?
Może pójdę i porozmawiam z ich wodzem?
That's very kind. But these dogs are nothing like you.
To miłe z twojej strony, ale te psy nie są takie jak ty sam.
Just let them come here.
Pożałują, jak tu przyjdą.
They'll regret it.
We're going to be very busy when this is over.
Będziemy miały mnóstwo roboty, gdy to się skończy.
<laughs> Way to go, my friends. We're doing wonderfully.
Dobra robota, moi drodzy. Dobrze wam idzie. Te kundle nie dostaną się tu.
These mutts aren't going anywhere.
You get around these elephants and find me something good for supper!
Macie obejść te słonie i znaleźć mi coś smacznego na kolację.
They're coming from everywhere, Simba.
Psy nadchodzą ze wszystkich stron.
Look at them.
Spójrz, Simba.
Are you sure you want to stay?
Jesteś pewien, że chcesz tu zostać?
Yes, just tell me what to do.
Tak, tylko powiedz mi, co mam robić.
Are you absolutely sure you're ready?
Na pewno jesteś gotowy?
Uh-huh.
Tak.
Oh, my ribs. Oh, oh, oh.
Moje żebra!
<laughs> Forgot about me, didn't ya?
Zapomniałeś o mnie, prawda?
You did that?
To ty to zrobiłeś?
Mm-hmm.
Tak.
Oh, no. They have Mama Wolf surrounded.
Psy otoczyły mamę.
Get away from there!
Uciekajcie stąd.
What? Run for your lives!
Ratuj się kto może.
You don't want to eat me. I'm fattening.
Chyba nie chcesz mnie zjeść.
XL!
Jestem za tłusty.
Get up here! This is no time to be taking one of your naps.
Wielki, wstawaj, nie czas na drzemkę. Później sobie pośpisz.
Get up! Oh, you can snooze later.
Pomocy!
It worked! The power of the light came through!
Udało się. Moc światła zadziałała.
I can control it!
Mogę nią kierować.
Simba, yay!
Hurra, Simba, udało ci się.
<laughs> Wake up!
Obudź się.
Ooh.
Co?
All right, Simba!
Uratowałeś nas.
Hey! You saved us. You fought just like Papa.
Walczyłeś tak jak tata.
You were so brave, Simba.
Byłeś tak dzielny.
You really showed that.
Simba, widzieliście, jak szybko psy uciekały, gdy Simba strzelił w nie światłem?
<laughs> Oh, did you see how fast those dogs ran away when he zapped them with the light? He really does have magic.
Tak, on naprawdę ma magiczną moc.
Are you all right, Mama? I almost forgot about the magic powers the fireflies gave me.
Mamo, nic ci się nie stało? Prawie zapomniałem o magicznej mocy, którą dały mi świetliki.
I'm sorry.
Przykro mi.
Don't be. You were great.
Niesłusznie. Byłeś wspaniały.
If those dogs ever dare come back here, I'll give them a double zapping for sure.
Jeśli te psy jeszcze tu wrócą, strzelę w nie światłem dwa razy mocniej.
You were brave, Simba.
Byłeś dzielny, Simba.
But you're still so young.
Ale jesteś jeszcze taki młody.
Yeah, but I'm getting older every day.
Tak, ale każdego dnia jestem starszy. Moje oczy.
Nitwits!
Głupki.
I can't send you anywhere!
Nigdzie nie można was wysłać.
I saw you turn and run away from that pipsqueak lion cub.
Widziałem, jak uciekacie przed tym lwiątkiem.
You're a disgrace to this pack!
Przynosicie mi wstyd. Macie tam wrócić i dorwać go.
I want you to get back over there and take care of him, and whoever gets him becomes my next in command.
Ten, kto go złapie, dostanie nagrodę.
Now move out!
Idźcie już.
We should be all right now, Mama.
Teraz powinniśmy mieć już spokój, mamo.
I think they learned their lesson.
Psy dostały nauczkę.
I'm afraid not, Simba.
Nie byłabym tego taka pewna.
Look.
Spójrz.
You're mine this time.
Tym razem cię dorwę.
Well, come and get me then.
Proszę bardzo.
Get away! Unless you want to go blind.
Nie zbliżaj się, chyba że chcesz być ślepy.
Let's see you try it.
No dalej, pokaż, co potrafisz.
Oh, no, not again.
O nie, znowu?
Anyone else?
Ktoś jeszcze chce się ze mną zmierzyć?
Who wants it?
Get back there! He's a baby!
Wracajcie tam, to przecież tylko mały lew.
You don't scare me!
Go after him, boys!
Nie boję się was. Złapcie go.
Go away, or else I'm gonna turn my magic power up to full blast!
Uciekajcie stąd, albo użyję całej mojej mocy. Nie żartuję.
Get back!
Wracajcie, skąd przyszliście.
Go home! Let me go!
Puść mnie. Przestań.
Oh, Simba!
Simba!
Buckshot!
Jelonku, pomocy!
Stop it!
Przestańcie!
Oh, we're in trouble!
Zostawcie nas!
Leave us alone! Stop it!
Przestańcie! Pomocy!
Somebody help
Niech ktoś nam pomoże!
Are you all right? I've got a few more to take care of.
Nic wam się nie stało? Muszę zająć się jeszcze kilkoma psami.
Look at him go!
Spójrz tylko na panterę.
Wow! I want to grow up to be big and strong like Bagheera.
Jak dorosnę, chcę być tak silny jak ona.
He chased them all away. Bagheera's a hero.
Pantera przegoniła wszystkie psy, jest bohaterem.
Good thing he came along or we'd be in bad shape, in spite of my magic.
Dobrze, że pantera przybyła nam z pomocą, w przeciwnym razie byłoby z nami kiepsko, mimo mojej magicznej mocy.
You never could have held them all off.
Nie poradziłbyś sobie z nimi wszystkimi, było ich za dużo.
There were too many of them. But your magic saved us, Simba.
Twoja magiczna moc nas uratowała.
It let us hold on until Bagheera could fight off the rest.
Poradziliśmy sobie, zanim przybyła pantera.
We won!
Wygraliśmy.
Bunch of quitters?
Banda tchórzy.
I should have known. Get out of my sight, cowards!
Powinienem był się domyślić. Zejdźcie mi z oczu.
Follow me, everyone!
Chodźcie za mną.
We need to clean up this mess!
Musimy posprzątać ten bałagan.
Oh my, oh my.
We're all set, Augustine. The elephants are going to start cleaning everything up.
Jesteśmy gotowi, Augustynie.
Excellent, that's great.
Słonie zaczną sprzątać. Wspaniale, słyszeliście, przyjaciele?
You hear that, my friends? Even deep into the jungle, we have a trash removal system.
Nawet w dżungli mamy wywóz śmieci.
<laughs>
They don't look so scary up close.
Z bliska nie wyglądają tak groźnie. Wiem.
Next time I'll fight them myself.
Następnym razem ja się z nimi zmierzę. Zobaczysz.
Oh, look at his teeth.
Spójrz na jego zęby.
Razor sharp.
Są ostre jak brzytwa.
Sure has a big mouth.
Ale ma wielką buzię.
Ah, bad breath, too.
I jak z niej śmierdzi.
I think he's upset.
Chyba się wkurzył.
I forgot to mention they were only knocked out.
Zapomniałam wam powiedzieć, że one były tylko nieprzytomne.
Well, I think that guy's out for a while.
Trochę potrwa, zanim on dojdzie do siebie.
Thank you, Bagheera. I don't know what would have happened without you.
Dziękuję, Pantero. Nie wiem, co byśmy bez ciebie zrobili.
Ow!
Alex.
Ah! Alex, can't you try to be a little more careful?
Nie mogłabyś być bardziej delikatna?
Are you sure what you're doing's going to help him?
Jesteś pewna, że to mu pomoże?
It sounds like you're meaner than the wild dogs.
Wygląda, jakbyś mu robiła większą krzywdę niż dzikie psy.
<laughs> Come on, let's resume the torture.
No dobrze, dokończymy te tortury.
We have to clean all your wounds, Simba.
Muszę oczyścić twoje rany, Simba.
And anyway, if you can face that pack of savage beasts, surely you're not going to give in to a little stinging.
Skoro poradziłeś sobie z tą bandą dzikich bestii, z pewnością nie zaboli cię lekkie ukłucie.
Poor Buckshot.
Are you all right?
Biedny jelonek, nic ci się nie stało?
No!
I didn't think those horns really
Yes,
Nie wydaje mi
worked.
don't!
się, żeby te rogi ci pomogły.
Please don't touch them. My whole head's throbbing.
Przestań, nie dotykaj ich, głowa mi pęka.
I wish I had horns like yours, then I'd be able to fight anybody.
Szkoda, że nie mam takich rogów jak ty.
Those dogs were so scary, Buckshot.
Wtedy mógłbym walczyć z każdym.
You were really brave to fight them.
Jelonku, te psy były okropne, byłeś bardzo odważny.
Children, look who's come to visit us.
Simba, Jelonku, przyjaciele przyszli was odwiedzić.
Well, you two, has Alex taken care of your wounds?
Byliście spokojni, gdy Alex leczyła wasze rany?
Yes.
You were both so brave.
Tak.
I'm very proud of you for defending us.
Byliście tacy dzielni, jestem z was dumna, że tak nas broniliście.
It's our job.
To nasz obowiązek.
Yes, but still.
Dziś stawiliście czoła bardzo groźnej sytuacji.
You had to face a very scary situation today.
Jesteśmy z was bardzo dumni.
We're very proud of both of you.
But you're the one who finally finished those dogs off, Bagheera.
Ale to ty, Pantero, ostatecznie ich wykończyłaś.
Well, from now on, we're adding a class in self-defense to your daily lessons.
Od dziś będziecie się uczyć również samoobrony.
You two are on your way to growing up, my little friends.
Już wkrótce będziecie dorośli, moi drodzy.
<laughs> Soon I'll have antlers. I can't wait.
Niedługo będę miał rogi. Nie mogę się doczekać.
I'd love to have a pair of horns. They sure came in handy against the dogs.
Chciałbym mieć rogi, przydałyby się w walce z tymi psami.
Your magical powers are very handy, but it's going to be important for both of you to learn how to win battles without them.
Wasza magiczna moc też jest przydatna, ale będziecie musieli nauczyć się walczyć, nie korzystając z tych mocy.
I know. The Firefly Queen told me I could only use my magic in case of an emergency and when someone really needed help.
Wiem. Królowa Świetlików powiedziała, że mogę używać mojej magicznej mocy tylko w nagłych przypadkach i gdy ktoś naprawdę będzie potrzebował pomocy.
And Arbor told me the same thing when he gave me my magic powers, too.
Arbor powiedział mi to samo, gdy dał mi moją magiczną moc.
But this was an emergency, right?
Ale to był nagły przypadek, prawda?
And you promised to take care of us, and part of that is showing us how to survive in the jungle, so Buckshot and I could carry on after our parents.
Obiecaliście opiekować się nami i nauczyć nas, jak przetrwać w dżungli, tak byśmy poszli w ślady naszych rodziców.
Yes, and your parents would be proud to see what you've become.
Wasi rodzice byliby z was dumni, gdyby widzieli, na kogo wyrośliście.
I have no doubt that you'll make strong and generous kings.
Na pewno będziecie silnymi i szlachetnymi królami.
I also wanted to congratulate you on your bravery, little ones.
Ja także chciałem wam pogratulować, tylko żeby się wam nie przewróciło od tego w głowach.
Just make sure you don't let it go to your heads.
That's right. They're already confident enough.
Augustyn ma rację, już są pewni siebie.
What have you learned from all this today?
Czego się dziś nauczyliście?
And Buckshot, too.
Simba jest odważny, Jelonek też.
Yes, and that all dogs are not like Toy.
I że nie wszystkie psy są takie jak sam.
Little by little, and with the help of their friends and family, Simba and Buckshot are learning what they'll need to know to be great leaders.
Krok po kroku i przy pomocy swojej rodziny oraz przyjaciół Simba i Jelonek uczą się, jak być dobrymi władcami. Dorastają, a kiedy wreszcie staną się dorośli, Jelonek będzie miał wielkie rogi, a Simba wspaniałą lwią grzywę, tak jak jego tata.
They're growing up, but they're not ready to be adults just yet. When that day comes, Buckshot will have mighty antlers, and Simba will have a great furry mane, just like his father.
Nieważne jak się zmienią, zawsze będą ciekawi kolejnych przygód w dżungli.
But no matter how much time changes them, they'll always be ready to share a new jungle adventure.
Nie przegapcie tego.
Be sure to join them.